Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co sprawia, że jesteś naprawdę szczęśliwy? Pomyśl o tym błogim momencie. Może to być coś tak prostego, jak delektowanie się wyśmienitym posiłkiem w ulubionej, ekskluzywnej restauracji. Wyobraź sobie bogate smaki kurczaka i makaronu doskonale połączone w jednym apetycznym daniu, podanym gorący przed tobą. Co to wywołuje w twojej głowie? Najprawdopodobniej powiedziałbyś zupa, prawda? Interesująco, jest to zjawisko nazywane uprzedzenie wywołujące. Twoje wcześniejsze myśli ustalają scenę dla twojego kolejnego pomysłu, tak samo, jak rozmowa o kąpieli prawdopodobnie skojarzyłaby ci się z mydłem. Shawn Achor wyjaśnia w swojej książce Przewaga szczęścia, że kiedy karmimy nasz mózg radosnymi myślami, prowadzi to do zwiększonego sukcesu, kreatywności i towarzyskości. Spójrz na Google, oni doceniają czas na relaks i zachęcają do rozrywek takich jak ping-pong w pracy, ponieważ rozumieją, że radość mobilizuje do lepszej wydajności. To leży u podstaw pierwszej zasady Achora, mimo że sukces nie gwarantuje szczęścia, szczęście znacząco zwiększa szanse na sukces. Teraz przejdźmy do fascynującego badania, w którym studenci byli zaopatrzeni w opaski na oczy, a następnie delikatnie przykładano im nieszkodliwą ziołową roślinę do skóry, mówiąc im, że jest to bluszcz trujący. Niesamowicie, wszyscy studenci wykazali fizyczne reakcje naśladujące odpowiedź alergiczną. Było to wyłącznie wynikiem ich przekonania, co pokazuje ogromną siłę umysłu nad ciałem. Jest to druga zasada Achora, dźwignia i punkt podparcia. Twój umysł, kiedy jest wykorzystywany, może drastycznie zmienić Twoje doświadczenia życiowe. Idąc dalej, zbadajmy, co Aaker nazywa efektem Tetrisa. Studenci mieli za zadanie grać w Tetris przez długi czas. Efekt. Zaczęli widzieć cały świat jako grę Tetrisa, dopasowując kształty we wszystkim, od śniadania do snów. To pokazuje, jak możemy utknąć w naszych wzorcach myślowych, mając trudności z uwolnieniem się bez świadomego wysiłku ku pozytywności. Ta zasada uczy nas, jak dostroić nasz umysł, aby dostrzegać możliwości zamiast przeszkód. Przeskakując do siódmej zasady, odkryjmy teorię społecznej inwestycji. W tym miejscu Aaker kwestionuje przysłowie mówiące, że pieniądze nie dają szczęścia. Jego argument jest subtelny: jeśli inwestujemy w doświadczenia z naszymi bliskimi, szczęście może faktycznie mieć swoją cenę w pewnych sytuacjach. Radość płynąca z dzielenia doświadczeń, czy to na stoku narciarskim, pod wodą, czy po prostu wycieczce do zoo, oferuje trwałe szczęście, które przewyższa jakąkolwiek materialną posiadłość. Zagłębiając się nieco głębiej, szczęście według Achora nie sprowadza się tylko do osiągania naszych celów, chodzi o entuzjazm, który czujemy w dążeniu do naszego najwyższego potencjału. Również podkreśla nierównowagę w psychologii, która często koncentruje się na negatywnych aspektach, takich jak depresja, podczas gdy zaniedbuje jaśniejszą stronę dobrostanu psychicznego. Dlatego jego książka jest znakiem ostrzegawczym, podkreślającym ważność i wpływ pozytywnej psychologii.
Zanim zakończymy, zachęcam do zainteresowania się tą treścią. Jeśli ta treść wywołała w Tobie nowe myśli lub działania, które planujesz podjąć, nie zapomnij się subskrybować, lajkować i kliknąć w dzwoneczek powiadamiania, aby otrzymywać więcej pouczających treści na podobne tematy. Robiąc to, nie tylko wspierasz kanał, ale też wyposażasz się w mądrość, która podniesie Twoją podróż życiową. A jeśli ten film mówi do Ciebie, możesz również wesprzeć go darem odpowiadającym wartości, jaką uważasz, że zyskałeś. Znajdziesz sposób, aby to zrobić w opisie. Zostań z nami, pozostań zmotywowany i przede wszystkim bądź szczęśliwy. Witajcie, szanowni panowie, Max Sterling tutaj, a w dzisiejszym obowiązkowym segmencie zagłębiamy się w świat radości i sukcesu z intrygującym zwrotem w równaniu szczęścia. Ten koncept zdecydowanie przykuł moją uwagę i jestem pewien, że również Was wstrząśnie. Bez zdradzania wszystkiego od razu, powiedzmy po prostu, że satysfakcja w życiu może nie znajdować się tam, gdzie myślicie. Jeśli poszukujecie tego nieuchwytnego klucza do nieustannego szczęścia, przygotujcie się, dzisiejsze odkrycia mogą doprowadzić do ponownego ustawienia waszego wewnętrznego kompasu. Teraz opowieść o odwróconych rolach i faktach, które poprawiają nastrój. Słuchajcie uważnie, każde słowo to celowe kroki w kierunku osiągnięcia życia pełnego obfitości i zadowolenia. Wyobraźcie sobie, że nasza często uczęszczana ścieżka do zadowolenia, ciężka praca, prowadząca do sukcesu, a następnie oczekiwanie na uczucie szczęścia, jest tak naprawdę odwrotna. To jak trenowanie na maraton, zdobycie zwycięstwa i oczekiwanie, że euforia szczęścia przyjdzie zaraz po tym. Jednak nasz autor, dzięki swoim połączonym osobistym doświadczeniom i wiedzy z badań, odwraca to pojęcie do góry nogami. Czy możemy osiągać swoje najlepsze wyniki, jeśli szczęście staje na czele? Podarowuje nam 7 potężnych strategii, które mogą wzmocnić nasze poczucie szczęścia w zaledwie kilka dni. Na przykład zapisywanie radosnych chwil przedłuża te wysokie momenty i służy jako latarnia w najtrudniejszych chwilach. To tak jak przechowanie światła słonecznego na pochmurny dzień. A przypadkowy czyn dobroci jest naukowo udowodniony jako szczytowy sposób natychmiastowego podniesienia dobrostanu. Więc dlaczego nie posypać trochę swojej wrodzonej hojności dookoła? Czujecie się już wdzięczni? A może warto wymienić 5 rzeczy, za które jesteście wdzięczni teraz? Ten prosty gest może zmienić wasze spojrzenie na życie. Neil przekształcił takie szczere wdzięczności w rozwijającą się działalność, splecając historię wokół radości z małych cudów życia. Jednak przed zagłębieniem się dalej w to skarbnicę szczęścia, zakotwicza nas w istotnym badaniu na temat zakonnic, historii pozytywnego myślenia i związanej z nim długowieczności. Identyczny styl życia, ale różne podejścia stworzyły olbrzymią różnicę w przewidywanej długości życia aż o 10 lat, podkreślając, że szczęście to nie tylko przelotny nastrój, ale siła, która przedłuża życie. Zmieniając punkt widzenia, przyjrzyjmy się ustalaniu celów, które możemy naprawdę kontrolować, zamiast polegać na kapryśnym fartu.
Również konsekwencja w działaniu, jakość treści i produktywne działania są w naszej mocy, w przeciwieństwie do nieprzewidywalnej liczby na wadze, liczby subskrybentów na YouTube czy zachcianek algorytmu. Zdumiewający mieszkańcy Okinawy stanowią mistrzowskie lekcje w pełnym entuzjazmu życiu nawet w złote lata. Ich sekret? Poczucie wspólnoty i filozofia ikigai, czegoś, co daje sens istnieniu. Od nauczania sztuk walki mając 102 lata, do stulatka rybaka utrzymującego rodzinę, opowieści tych starszych osób inspirują nas do odkrywania naszego własnego ikigai. Zagłębiając się w koncepcję emerytury, odsłania się jej nowoczesne wady. Idea wkładu w społeczeństwo w porównaniu do wycofania się w bezczynność stawia poważne pytania dotyczące naszych wspólnych wartości. Rozważcie emeryturę przez ten pryzmat i zastanówcie się, czy produktywność nie tylko wzbogaca dni, ale również je przedłuża. Tutaj mamy kuszącą propozycję, czy zawsze więcej godzin oznacza więcej pieniędzy? Przedstawiam porównanie, absolwent Harvardu MBA w porównaniu z menedżerem sklepu detalicznego i nauczycielem. Średnia pensja podzielona przez ilość przepracowanych godzin wynosi $28 za godzinę dla wszystkich, niezależnie od prestiżu związanego z tytułem. Różnica polega jedynie na liczbie przepracowanych godzin, co prowadzi do egzystencjalnego dylematu dotyczącego wartości czasu w porównaniu do pieniędzy. Uzgadnianie myśli, słów i czynów to punkt odniesienia dla szczęścia. Ta harmonia echo zdania wielkich umysłów, takich jak Napoleon Hill, który już dawno temu głosił ten przekaz. Oto pożywka dla myśli, kwestionujcie powszechne maksymy. Ptaki o tej samej kulturze, przeciwieństwa przyciągają się, napięcie między takimi hasłami przypomina nam, że kontekst jest królem. I wreszcie, drodzy panowie, mam nadzieję, że dzisiejsze rozważania na temat równania szczęścia nie tylko podniosły wasze umysły, ale także skłoniły was do doskonalenia poszukiwania radości i celu. Zastanówcie się nad tymi wnioskami i zidentyfikujcie zmiany, które zamierzacie wprowadzić. Jeśli znaleźliście wartość w tym, co tu usłyszeliście, wciśnięcie przycisku subskrybuj, obwieszczenie dzwonka i kliknięcie lubię to mogą być pierwszym krokiem w uzgodnieniu waszych działań z waszymi celami. Zakończmy na wysokim akordzie, kwestionowanie schematycznego sposobu na zadowolenie może być budzikiem, który przeniesie was z biernego zadowolenia do aktywnego spełnienia. Jeśli ten film dostarczył więcej wartości niż się spodziewaliście, wszelkie wskazówki w uznaniu tego są zawsze mile widziane. Zostawcie coraz lepsze ślady, pamiętajcie, że podstawą dobrobytu jest nie tylko zarabianie więcej, ale także życie na pełnych obrotach.